Ru-ru-ru-ru-ru. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy kolejną serię.
After nine!
Witamy serdecznie na kanale Nowa Mowa. Jestem Daniel.
Jestem Malwina. Dzień dobry, przybysze.
A więc dzisiaj kolejny odcinek, jak widzicie, nasz dwuosobowy speech team. I dzisiaj odcinek specjalny, dedykowany specjalnie dla osób, które mieszkają w dużych miastach, ogromnych, cywilizacja, tak zwany pośpiech, tak zwana nerwowość, prawda, które często są właśnie tak określane przez kursantów, którzy w takim oto mieście mieszkają, jak Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
A nawet poza granicami Polski, prawda, na przykład Londyn. Też są kursanci, którzy tam trenują nową mowę i pokazują jednocześnie, że się da, prawda?
Mhm.
Tam również trenować. A my dzisiaj właśnie przytoczymy nasze oczywiście doświadczenia w treningu w dużych miastach, bo mamy, ja i ty, takie doświadczenia. Jesteś z Warszawy, ja studiowałem w Krakowie, więc tam też również trenowałem dużo nową mowę. Więc może zacznijmy od ciebie. Jakie masz doświadczenia? Czy da się trenować w Warszawie, gdzie jest tam mnóstwo ludzi, pęd, wszyscy zasuwają, aut normalnie jest od groma, szum, głośno, a ty sobie spacerujesz po chodniczku, chodzisz sobie jak dama.
Mhm. Mhm.
<laughs>
No, no bez przesady. <laughs> Ale pojechałeś.
No tak. Dama w sensie mowy, prawda? Jesteś dumna, jako, jako dama, yy, będąc dumną ze swojej nowej mowy i trenujesz sobie fajnie, spokojnie.
No. Wybrnąłeś.
Da się to robić? <laughs>
Tak, oczywiście. Chcieć to znaczy móc. Moim zdaniem w dużym mieście trenować w ogóle lepiej. Ponieważ jest więcej, zdecydowanie więcej możliwości i faktycznie tutaj się mogę zgodzić, jak byłam po raz pierwszy na kontaktach w Złotych Tarasach, no to jest naprawdę szum. Jeszcze to było przed pandemią.
Też tam byłem.
Każdy tam był.
No nie każdy.
<laughs> To było przed um, pandemią. No i po prostu już, Jezus, tu jakaś baba mnie <laughs> torebką w ogóle, Jezu, wszyscy pędzą. I jak zrobić właśnie tak, żeby mieć ten spokój w mowie i w ogóle w poruszaniu się jak dama. No.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak.
Mam tę moc, Mam tę moc.
To zrobić. Czy udało ci się to zrobić?
Tak, zdecydowanie udało mi się być spokojną. Jak chodzę, nie chodzę jak dama, ale um, udało właśnie mi się i udaje mi się mieć spokojną mowę nawet w tym miejscu, gdzie jest tyle ludzi, tyle po prostu tłoku, tyle wrażeń i w ogóle, że tak. I uważam nawet, że w dużym mieście trenować w ogóle lepiej, bo można takie sobie misje wymyślać. Naprawdę.
Mm.
Szok.
Dokładnie. Więc jakie misje sobie, sobie wymyślałaś? Jakie lubisz misje? Jakie lubiłaś wyzwania sobie robić, stawiać w Warszawie, trenując nową mowę?
Mhm. Przede wszystkim myślę, przynosiły mi bardzo dużo radości kontakty w takich nietypowych sklepach.
Mhm.
Tak, w, w Złotych Tarasach jest tyle sklepów, można o tyle rzeczy zapytać, właśnie nawet wymyślając sobie swoje własne pytania, ale też dodatkowo w Warszawie jest, to też jest właśnie wyzwanie.
Na przykład? Mhm.
Warszawa jest miejscem, gdzie jest dużo ludzi. Mówią różnymi językami, są z różnych miast, różnych krajów.
Mhm. Właśnie.
No więc z tego względu, że mm, ja na przykład ja niemieckiego nie umiem, pozdrawiam moją panią od niemieckiego, to yy, no czasami jest naprawdę ciężko, <laughs> jak zapytasz się, gdzie iść, dokąd iść, a <laughs> no to nie wiadomo, więc to jest naprawdę duże, duże wyzwanie.
Okej. I don't speak Polish.
I don't speak Polish. <laughs> No.
Czasem się zdarza, prawda, takie reakcje, że ktoś polskiego nie zna po prostu, no i okej, ale cię rozumie i przynajmniej ci odpowiedział, prawda, kulturalnie.
Mhm.
No i te reakcje przeważnie jednak są kulturalne i jak widzimy, da się podchodzić do ludzi, trenować swoje opanowanie emocjonalne, bo na początku jak nie ma się jeszcze przełamania pełnego, to te emocje występują, żeby podchodzić spokojnie do obcej osoby albo wchodzić do sklepu, gdzie są obce osoby również.
Mhm. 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 Mhm.
Ludzie nas słyszą i patrzą czasem, a my trenujemy swój spokój w mowie, płynność i luz.
Mhm.
I da się to robić.
Mhm.
Ja też tego doznałem w Krakowie z kolei, bo studiowałem pięć lat w Krakowie, więc no tam na początku szczególnie, przez te pierwsze lata, pierwszy rok studiów, no to też dużo zrobiłem tych kontaktów, dużo miałem sytuacji, nie tylko w mieście, pamiętam w mieście też, bo na przykład miałem jakieś wyjście czasami na większą ilość kontaktów, to chodziłem po rynku sobie, tam po Starym Mieście i tam jest też mnóstwo ludzi, chodzi sobie, przemija cały czas.
U. Mhm.
No i podchodziłem, pytałem o różne miejsca, jak gdzieś dojść, o coś, o jakieś miejsce, o jakiś sklep zapytać, o ulicę, więc dużo doświadczyłem pozytywnych reakcji, okazałoby się.
Mhm. Mhm.
I ludzie byli pozytywni, bo jednak mimo tego, że na początku mówiło się trochę spokojniej, prawda, ale jednak ludzie odpowiadali i wskazywali drogę, wskazywali miejsca.
Mhm.
Więc doznałem tej życzliwości u ludzi, mimo ich pośpiechu, bo to wcale nie było tak, że oni szli sobie bardzo wolno i czekali na mnie, aż ja podejdę, kiedy, kiedy w końcu ten Daniel podejdzie, bo już to mu odpowiedzieć.
Mhm. Mhm.
No nie, trzeba było im, y, trzeba było podejść i zapytać i przełamać się.
Mhm. Właśnie ja myślę, że w takich dużych miastach, na przykład jak ta mowa jest jeszcze spokojna, jesteśmy na zerówce. Coś ten mi mikrofon jakoś dziwnie działa.
Właśnie też jakoś tak, które jest ci, tak cicho jakoś, nie?
Halo, halo.
Coś mi się właśnie, nie wiem, czy mi się wydaje, czy raz, dwa, raz, dwa.
No. Mi też właśnie jakoś.
Czy nas słychać? <laughs> Odbiór, odbiór, halo.
Napiszcie.
Houston, Houston.
<laughs> Myślę, że w dużych miastach w ogóle jak mamy jeszcze tą mowę taką zerówkową, można by było powiedzieć, to w dużych miastach jest właśnie taka, takie mniejsze zdziwienie mi się wydaje.
<laughs> Mhm.
Na przykład w Warszawie jak robiłam kontakty, czy to w Złotych Tarasach, czy to na Patelni, czy to um, pod Pałacem Kultury, czy to gdzieś tam jeszcze w Galerii Mokotów, Młociny i wszystko, to myślę, że ludzie już tyle widzieli w tej Warszawie, <laughs> że naprawdę
Mhm. Mhm. No tak, tak.
kobieta, która podchodzi sobie i pyta właśnie na zerówce, myślę, że nie jest aż takim wielkim zaskoczeniem, bo na przykład jak ja przechodzę właśnie po rynku w Warszawie, to tam po prostu czasami jest facet, który śpiewa, skacze, jakoś głosi jakieś swoje w ogóle przemówienia i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. Mhm.
Jest tyle rzeczy i się tyle dzieje, że myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie dla takich ludzi.
Tak, więc są większe możliwości na pewno, jak chodzi o robienie kontaktów, jak chodzi o trenowanie nowej mowy, ale też jest większe wyzwanie, no bo jednak jest większy chaos i ten pęd ludzi czasem może się udzielać, możemy odczuwać, że trochę nas to nakręca, nie?
Mhm. Mhm.
Więc wtedy no szczególnie należy ćwiczyć te sytuacje, bo tylko dzięki temu, że podchodzimy do tych sytuacji, stwarzamy je i sprawdzamy się w nich, to możemy się ulepszać, cały czas stawać się bardziej opanowanym, spokojnym i mówić jeszcze lepiej.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak.
Tak, a jak chodzi jeszcze o inne aspekty treningu w dużym mieście, to na przykład ja mam doświadczenia też na uczelni, bo też studiowałem, więc miałem sytuację dużo w dziekanacie, gdzie trzeba było wejść, tam w kolejce często stać wielką, wielkiej do dziekanatu godzinę czy tam dwie godziny czekać, aż w końcu dojdę do drzwi.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i trzeba było wejść. Pamiętam, tam było takie wielkie drzwi, wchodziło się do tego dziekanatu, tam było cztery stanowiska, podchodziło się do jednego, no i można było o coś zapytać, to co się chce załatwić.
Mhm.
Więc trzeba było znowu wykazać się mową konkretną, to co się chce załatwić, czy legitymację podbić, czy jakieś różne tam informacje przekazać, czy zapytać, czy jak się zapytać o jakieś wpłaty i tak dalej.
Mhm.
No co chwilę trzeba było zjawić się w dziekanacie z jakąś informacją, czy pieczątkę jakąś poprosić, jakiś wpis, podpis.
Mhm. Więc tak, w dużym mieście myślę, że trening jest bardzo ciekawy i znowu zadamy sobie pytanie, czy się da tak, a i owszem, da się trenować w dużym mieście, nawet największym mieście na całym świecie się da trenować nową mowę i w małym, i w średnim, i dużym się da.
Trzeba tylko chcieć.
Może kiedyś, może kiedyś się przejedziemy do największego miasta na świecie i tam zrobimy misję ekspres.
Tak, <laughs> możemy się przejechać.
<laughs> Dokładnie. No dobrze, więc dziękujemy. Dzisiaj chcieliśmy wam przedstawić bardziej nasze doświadczenia, ale też, ale też właśnie doświadczenia kursantów innych, bo oczywiście wielu kursantów trenuje w dużych miastach, czego myślę tutaj na naszym kanale jeszcze doznacie i dowiecie się, że tak właśnie jest i da się to robić. Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękuję. Pa!
Do zobaczenia i zapraszamy na kolejne odcinki.
Pa!
Cześć!